Hej wszystkim, tu Mariusz Gajdzik i w tym filmie porównamy sobie wszystkie aparaty kompaktowe Sony z serii ZV, czyli ZV-1F, ZV-1 i ZV-1 II. Są to aparaty bardzo podobne do siebie, więc zacznijmy od tego, jakie mają podobieństwa i jest to na przykład ta sama matryca 20-megapikselowa, jest to ten sam ekran w pełni obracany i dotykowy, wszystkie aparaty używają karty SD, wszystkie używają też tej samej baterii, nagrywają w 4K do 30 klatek na sekundę i w HD do 120 klatek na sekundę, wszystkie nagrywają w 8 bitach i mają możliwość nagrywania w profilach S-Log lub Cine. Każdy z aparatów ma też wyjście HDMI mikro, wejście mikrofonowe jack, natomiast żaden z nich nie ma wyjścia słuchawkowego. Wszystkie mają również funkcję rozmycia tła i prezentacji produktu. Każdy z nich ma też przesyłanie strumieniowe, które pozwoli nam je podłączyć do komputera i używać jako kamery internetowej lub do streamowania, oraz każdy z nich ma stabilizację aktywną, która pozwoli nam wystabilizować nasze ujęcia. To wszystkie podobieństwa, jakie te aparaty mają, więc teraz przejdźmy do różnic i największą różnicą będzie tutaj obiektyw. Sony ZV-1F ma obiektyw 20 mm z przysłoną f2. Jest to więc dość szeroki obiektyw, jeśli chodzi o ujęcia z ręki podczas vlogowania i będzie to na pewno bardzo dobre zastosowanie, jeśli chodzi o tego typu używanie tego aparatu. Jeśli chodzi o Sony ZV-1, to ma on obiektyw 24-70 mm z przysłoną f1.8 do 2.8, czyli przy 24 mm mamy przysłonę 1.8. Jeśli zbliżymy nasz zoom do 70 mm, będziemy mieli tutaj przysłonę f2.8. I będzie to dobry obiektyw przede wszystkim do robienia zdjęć w mojej opinii. Co do vlogowania z ręki, to jest on dość ciasny, więc tutaj jeśli chodzi o obiektyw do vlogowania typowo z ręki, to uważam, że ZV-1F lub ZV-1 Mark II będzie tutaj lepszym wyborem. Aczkolwiek jeśli chodzi tutaj o zasięg, to tutaj mamy 70 mm, więc mamy tu największy zasięg, jeśli chodzi o ogniskowe, więc możemy tym obiektywem najbardziej przybliżyć obiekt, który chcemy nagrywać. Jeśli chodzi o ZV-1 Mark II, to jest to według mnie najlepszy obiektyw do vlogowania z ręki i jest to obiektyw 18 mm do 50 mm. Ma on przysłonę 1.8 do f4, więc tutaj już przy 50 mm będziemy mieli f4, a przy 18 mm będziemy mieli przysłonę f1.8, czyli taką samą przysłonę jak w przypadku ZV-1 pierwszej wersji. Natomiast nie mamy tutaj tego samego zasięgu, jaki mieliśmy w pierwszej wersji ZV-1, więc tutaj w tym przypadku będziemy mieli szerszy obraz do vlogowania, natomiast nie będziemy mogli obrazu zbliżyć aż tak bardzo, jak w przypadku pierwszej wersji naszego aparatu ZV-1. Drugą największą różnicą będzie tu oczywiście cena. Ja nie będę podawał dokładnych cen, bo te się dość zmieniają często na rynku. Powiem tylko tyle, że ZV-1F będzie najtańszą opcją, ZV-1 będzie tą opcją pośrodku, a ZV-1 II będzie opcją najdroższą. I tutaj pewnie obiektyw i cena będą wpływały na wybór, jeśli chodzi o te wszystkie trzy aparaty, w największym stopniu. Jeśli chodzi o autofokus, to wszystkie aparaty mają bardzo dobry autofokus z wykrywaniem twarzy, z wykrywaniem oka i tak dalej. Natomiast muszę tu wspomnieć, że w Sony ZV-1F ten autofokus działa na zasadzie wykrywania kontrastu, a w ZV-1 i ZV-1 II na zasadzie wykrywania kontrastu i fazy, więc tutaj powinien on być lepszy. Natomiast w moich tekstach działało to bardzo dobrze w ZV-1F i tak samo dobrze w ZV-1 i ZV-1 II. Natomiast sporą zaletą w przypadku ZV-1 II może być tu wykrywanie obiektu, jeśli chodzi o zwierzęta podczas nagrywania filmów. W ZV-1 i ZV-1F działa to tylko podczas zdjęć. Kolejną różnicą jest tu port USB, gdzie w ZV-1 jest to micro USB, natomiast w ZV-1F i ZV-1 II jest to USB-C, czyli standard, którego właśnie wszyscy powinniśmy używać w 2023 roku i dalej. Na minus dla ZV-1F i ZV-1 II będzie tu brak trybu HFR, który ZV-1 ma i przy pomocy tego trybu możemy nagrywać ujęcia do 1000 klatek na sekundę. Jeśli chodzi o rozmiar tych aparatów, to są one bardzo podobne, niewiele się różnią i jedną różnicą tutaj jest ten mały obiektyw zv1f, natomiast ZV-1 i ZV-1 II mają praktycznie taki sam rozmiar. Waga też jest dość mocno zbliżona, natomiast przez ten obiektyw zv1f waży on trochę mniej i waga ZV-1F to 256 gramów, ZV-1 to 290 gramów, a ZV-1 II to 292 gramy. Kolejną różnicą jest tu nowe menu w ZV-1F i ZV-1 II. Sony ZV-1 ma starsze menu i nie ma możliwości używania dotykowego menu, jeśli chodzi o główny ekran nagrywania, natomiast ZV-1F i ZV-1 Mark II mają te opcje, więc będzie tutaj możliwość łatwiejszej obsługi podczas nagrywania, dzięki temu, że na naszym ekranie głównym nagrywania możemy ustawić bardzo wiele różnych funkcji. Jeśli chodzi o robienie zdjęć, to niekoniecznie jest to aparat do robienia zdjęć, aczkolwiek możemy tutaj robić zdjęcia w RAWie w ZV-1 i ZV-1 II, natomiast w ZV-1F możemy robić tylko zdjęcia w JPEG-u. W czułościach ISO też mamy małą różnicę. ZV-1F ma czułość ISO do 6400, natomiast ZV-1 i ZV-1 II ma czułość do 12800. ZV-1F nie ma też wbudowanego filtra ND, natomiast ZV-1 i ZV-1 II mają ten filtr wbudowany, natomiast w ZV-1F możemy nakręcić filtr ND na obiektyw, a w ZV-1 i ZV-1 II nie mamy tej opcji, no ale mamy ten wbudowany filtr ND. Wszystkie aparaty mają tutaj trzykapsułowy wbudowany mikrofon i wszystkie dostają osłonę przeciwwiatrową, jeśli chodzi o ten mikrofon, który wkłada się w stopkę aparatu i osłania ona właśnie ten mikrofon, który widzimy na górze. Natomiast dodatkowo w ZV-1 II dostajemy tutaj możliwość ustawienia kierunkowości tego mikrofonu w menu aparatu. Możemy ustawić, żeby nagrywał on z przodu, z tyłu, z przodu i z tyłu albo automatycznie, więc mamy tutaj tą dodatkową funkcję, jeśli chodzi o mikrofon, czego ZV-1F i ZV-1 nie mają. ZV-1F nie ma też interfejsu MI w stopce aparatu, natomiast ZV-1 i ZV-1 II mają ten interfejs i możemy tutaj dzięki temu korzystać z mikrofonów z interfejsem MI od Sony. Natomiast będziemy musieli tutaj wykorzystać analogowy sygnał, jako że złącze to nie jest cyfrowe. ZV-1 II dodaje tu też możliwość używania funkcji CineVlog, która dodaje pasek na górze i na dole ekranu oraz daje nam możliwość dostosowania kolorów w taki sposób, żeby wyglądały one bardziej kinowo, a pozostałe dwa aparaty niestety nie mają tej funkcji. I taką dość drobną, aczkolwiek z perspektywy użytkownika dość istotną różnicą jest tutaj też miejsce, gdzie jest mocowanie na statyw. W ZV-1 było ono przy klapce od baterii, przez co jeśli chcieliśmy zmienić baterię, musieliśmy odkręcić statyw lub grip, który używaliśmy z naszym aparatem. Natomiast w ZV-1F i w ZV-1 II zostało to naprawione i przeniesione dalej od tej klapki baterii. Dzięki temu nie musimy teraz odpinać naszego statywu czy gripu, jeśli chcemy zmienić baterię, co jest na pewno na duży plus. I to już chyba wszystkie różnice, jakie udało mi się znaleźć, więc jeśli chodzi o różnice między tymi aparatami, to według mnie najistotniejszą różnicą będzie tutaj obiektyw, czyli 20 mm, 24-70 mm lub 18-50 mm i dodatkowo cena. Jeśli chodzi o vlogowanie z ręki, to według mnie najlepszą opcją będzie tutaj obiektyw ZV-1 Mark II, czyli 18-50, bo będzie on najszerszy, więc jeśli nawet będziemy używać aktywnej stabilizacji i trochę nam się przybliży obraz, to nadal powinniśmy mieć dość szerokie pole widzenia, jeśli chodzi o ten obiektyw. Na drugie miejsce, jeśli chodzi o tą kategorię, czyli vlogowanie z ręki, dałbym 20 mm, bo nadal jest to szerszy obiektyw niż 24 mm w ZV-1, tym oryginalnym ZV-1 pierwszej wersji. Natomiast sami będziecie musieli zdecydować, który z tych aparatów będzie najlepszy dla Was. Jeśli podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i klikajcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów podobnych do tego. I byłbym też wdzięczny, jeżeli byście zaobserwowali mnie na Instagramie, gdzie staram się wrzucać na co dzień o tym, co u mnie i na czym w danym momencie pracuję. W tym filmie to już wszystko, dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.